Witam Was w kolejnym odcinku o fotografii przyrodniczej. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj jestem w pięknym, ale to pięknym, zielonym lesie odrzańskim. Zabrałem dzisiaj standardowo rower. Co do sprzętu, to tam się nie będę rozszuplał, bo przeważnie zabieram to samo, co zawsze. Więc zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, nie? Zapewne troszeczkę niebo będziecie mieli przepalone, bo generalnie nie chciałbym tutaj kombinować, a na rybie oko nie ma jak założyć filtra, więc do rzeczy. Generalnie dzisiaj miałem ochotę wybrać się tutaj z tego względu, że po prostu, no wiecie, jest wiosna, nie? I chciałbym to wszystko, tą całą piękną zieleń, ten ptaków śpiew przede wszystkim nagrać dla Was, zrobić kilka, jak uda mi się oczywiście, zrobić zdjęć ptaków lub ssaków, cokolwiek napotkam na swojej drodze. No i oczywiście wziąłem jakiś tam 24-50 obiektyw, więc będę próbował zrobić dla Was jakiś piękny, zielony krajobraz. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda. Sprawdzałem pogodę i wyobraźcie sobie, że no nie jest ciekawie, bo generalnie jestem no paręnaście kilometrów od domu, a ma dzisiaj padać, więc nie zawracam Wam teraz głowy i po prostu pakuję się, chowam rower i generalnie idę troszeczkę w taką dzicz, bym mógł Wam pokazać, jak to wszystko wygląda.
Postanowiłem, kochani, troszeczkę przycupnąć nad wodą i porozkoszować się troszeczkę śpiewem wilgi, która raczyła gdzieś tutaj na pobliskim drzewie usiąść i troszeczkę pośpiewać. Nie wiem, czy jeszcze ją słyszycie, ale jest tutaj bosko. Fajna, niska perspektywa. Sami ocencie. No, więc chwilę tutaj posiedzę, poobserwuję przez lornetkę taflę wody, czy jakieś ptactwo przepływa lub siedzi w tych gęstwinach. Pogoda nie rozpieszcza, bo miało padać już dawno, aczkolwiek jeszcze nie pada, więc tylko wykorzystywać moment. Chciałem się też tutaj zatrzymać z tego względu, że ostatnio byłem, z kim ja to byłem? Z chłopakami chyba byłem nad pewnym strumieniem właśnie i widziałem zimorodki już, więc być może tutaj u nas w Lubuskim, niedaleko mojego domu, być może już tutaj sobie przyfruwają i polują nad tą piękną, spokojną wodą. Ja chwilowo się rozłączam i postaram się coś zaobserwować i ewentualnie nagrać dla Was. Także wracam już niebawem. Siedząc już jakieś 25 minut, stwierdziłem, że prócz jednej kaczki, która płynęła sobie na wodzie i rechoczących żab, które słyszycie, nic konkretnego się nie dzieje, więc pakuję majdan i idę troszeczkę dalej. Być może tam coś ciekawszego będzie.
Smacznego wam wszystkim życzę. Postanowiłem jednak, że przycupnę w tym miejscu, bo tam już dalej drogi nie ma. A nie będę się rowerem z całym Majdanem przez gąszcz przebijał. Więc stwierdziłem, że troszeczkę zjem, coś popiję i wyjdę na główną drogę i ruszę troszeczkę dalej już w stronę domu, ale wyprawy jeszcze nie będę kończył, bo moja ilość materiału jest zbyt mała, bym mógł wam pokazać cokolwiek. Więc mam nadzieję, że w późniejszym czasie nie chluśnie deszcz i będę mógł wam pokazać coś ciekawszego, bo na tą chwilę nie zapowiada się nic fajnego, z tego względu, że jak słyszycie, pełno ptaków jest dookoła mnie. Z tamtej strony słychać kukułkę, która kuka, ale na tafli wody kompletnie brak życia. Może spowodowane tym, że po prostu jest już za późno i ta zwierzyna teraz zajęła się po prostu zbieraniem pokarmu dla swoich małych ptaków. No nic, ja konsumuję, a was zapraszam na tą przebitkę, która właśnie jest na waszych ekranach. Dobra, kochani, ja się już zwijam dalej i zobaczymy, co mi tam przyniesie dzisiejszy dzień. Najważniejszego bym zapomniał. Was! Słuchajcie, kochani, właśnie dojrzałem, przejeżdżając właśnie taką leśną dróżką, na polu dwa żurawie dosyć niedaleko. Znaczy się już je nagrałem i sfotografowałem, ale cofnąłem się właśnie po kamerkę, żeby wam mniej więcej pokazać.
Powiem wam szczerze, że niesamowita jest taka obserwacja, kiedy możesz patrzeć na ptaki, które są w swoim naturalnym środowisku. Nie zwracają w ogóle na jakiekolwiek zagrożenie, po prostu sobie tam trawkę skubią i no niesamowite to jest. Mam nadzieję, że mnie nie widziały, bo jestem jakieś 150 metrów od nich, także no i wiatr. Mam nadzieję, że w mikrofon tak aż tak mocno nie wali, bo nie chwaliłem się wam, bo nie mam czym się chwalić. Po prostu troszeczkę mikrofony zmieniłem. No i stąd ten dźwięk taki inny. Nie wiem, czy lepszy, czy gorszy. Zobaczymy w domu, jak to wszystko będzie wyglądało, bo nie ukrywam, to jest chyba pierwszy taki film, który dla was robię z tymi nowymi mikrofonami. Powiem wam szczerze, że miałem kupę zachodu, ale pewien człowiek mi pomógł z tym. Całkowicie za darmo, nie chciał żadnych funduszy, że tak powiem, w kiermanę, po prostu doradził. Posłuchałem się go, kupiłem. No jest ok. Link do jego kanału będziecie mieli u mnie w opisie filmu, także mam nadzieję, że tam zajrzycie. Jest to naprawdę spoko ziom. Także miłego oglądania. Żurawiksom damy spokój. Trzeba zmierzać troszeczkę dalej. Zobaczyć, czy może jakiegoś boberka spotkam, choć o tej godzinie wątpię, ale trzeba próbować. Jest co dźwigać, powiem wam. Wszystkiego po trochu, ale jest co dźwigać. Dobra. Lecę dalej, także do zobaczenia wkrótce. Słuchajcie, kochani, właśnie jestem w trakcie obserwacji błotniaków stawowych. W którymś tam z odcinków moich wcześniejszych mam sfotografowane młode, chyba w zeszłym roku chyba to było. I wyobraźcie sobie, że teraz zaobserwowałem, że samica w locie nosi źdźbła trawy, a samiec sobie z gałęzi na gałąź przeskakiwał. Mam go sfotografowanego. Samica na razie usiadła na budowli gniazda, a ja bacznie sprzętem obserwuję. Jak tylko mi się uda, to zaraz Z50 przełączę na teleobiektyw i postaram się w spowolnionym ruchu nagrać, jak błotniaki latają. Nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy samica jeszcze z tego gniazda, że tak powiem sobie, wyskoczy. W każdym bądź razie ja muszę się tutaj mega cicho zachowywać, żeby po prostu ich nie płoszyć, żeby one sobie tam na spokojnie, że tak powiem, budowały te gniazdo. Co do miejsca, to jest to Starorzecze. Tutaj nawet jest obok mnie, jak i w zeszłym roku, stanowisko wędkarskie, więc te ptaki na pewno są troszeczkę przyzwyczajone do tych wędkarzy. W każdym bądź razie ja obserwuję i oby tylko się coś udało nagrać dla Was, bo prawdopodobnie będę musiał z innych wypadów dodać fotografię do tego filmu. Z tego względu, że tutaj jest bardzo mała ilość zwierząt. Nie wiem, co jest tego powodem. No nie zawsze ma się, że tak powiem, szczęście. Ja teraz postaram się wysiedzieć te ptaki i nagrać je dla Was, więc czekajcie i oglądajcie bacznie. Słuchajcie, kochani, moja podróż jednośladowcem dobiegła już dzisiaj końca. Spakowałem się, zwinąłem się, ale co najważniejsze, obserwacja błotniaka udana jak najbardziej, z tego względu, że udało mi się nagrać w 100 klatkach na sekundę.
Ale myślę, że kilka zdjęć wrzucę na koniec filmu z poprzednich wypadów, które pewnie nie widzieliście. A ja z wami się będę powoli żegnał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jak i komentowania, zadawania pytań. Chętnie odpowiem na wszelkiego rodzaju pytania. Cóż, do zobaczenia i do następnego odcinka. Hej!